Planujesz rozpocząć swoją przygodę z Valheim? A może wracasz po dłuższej przerwie? Łap za kubek dobrego miodu i usiądź wygodnie. W tym filmie omówimy podstawy i wskazówki dla nowych graczy. Zbieraj wszystko, co możesz. Zasoby odblokują nowe przepisy i otworzą przed tobą więcej możliwości. Nie ignoruj niczego. Ani tego, ani tamtego, tego też nie. Może się przydać wcześniej niż myślisz. Jedzenie odgrywa istotną rolę. W Valheim nie umrzesz z głodu, ale jedzenie znacząco wpływa na twoje statystyki. Możesz spożyć do trzech różnych posiłków jednocześnie, co zwiększa twoje zdrowie i kondycję. Kolor widelca przy posiłku wskazuje, która cecha wzrośnie. Czerwony bardziej podnosi zdrowie, żółty kondycję, a szary wzmacnia je porówno. Zajrzyj do ustawień gry. Niektóre zasoby, na przykład grzyby, trudno znaleźć w gęstej trawie. Jeśli masz z tym kłopot, spróbuj obniżyć ustawienia roślinności. Odpoczynek to podstawa. Zbuduj ognisko i usiądź przy nim, gdy tylko masz okazję. Odpoczynek daje ci jeden z najważniejszych buffów w grze. Szybszą regenerację zdrowia i kondycji, a także premię do zdobywanego doświadczenia. Stwórz młotek i zbuduj warsztat. Młotek umożliwia ci budowanie, a warsztat pozwoli na dalszy rozwój. Pamiętaj, że warsztat musi być zadaszony, aby go używać. Dzięki niemu stworzysz zbroję, zaawansowane narzędzia i naprawisz swoje wyposażenie. Poluj, żeby zdobyć mięso. Mięso to podstawa diety każdego wikinga. Niksy i dziki to łatwy cel, ale jelenie są bardziej płochliwe. Aby upolować jelenia, musisz się do niego zakraść. Najlepszą bronią na początek będzie włócznia. Tania i skuteczna, a dodatkowo możesz nią rzucać z daleka. Mięso przygotuj na ruszcie, ale uważaj, żeby nie spalić go na węgiel. Zawsze miej przy sobie pochodnie. To nie tylko źródło światła, ale także skuteczna broń na początek i sposób na odstraszenie pierwszych przeciwników. Oznaczaj ważne miejsca na mapie. Świat Valheim jest ogromny, naprawdę ogromny, a rozgrywkę zaczynasz na ołtarzu w jego centrum. Aby lepiej orientować się w terenie, korzystaj z mapy i dostępnych ikon. Zaznaczanie istotnych miejsc i obszarów z zasobami ułatwi ci podróż i zdobywanie surowców. Rozwijaj swoje umiejętności. Biegaj, aby stać się szybszym, skacz, by lepiej pokonywać przeszkody. Ogólnie twój postęp w Valheim zależy od aktywności. Im więcej czasu poświęcisz na praktykę, tym lepiej opanujesz daną umiejętność. Zbuduj swoje pierwsze schronienie. Potrzebujesz go do odpoczynku i składowania wszystkiego, co zbierasz. Zwracaj uwagę na kolor elementów konstrukcji. Czerwony sygnalizuje, że może się zawalić, więc zadbaj o solidne podparcie. Dach chroni ściany i podłogi przed deszczem, które osłabia drewniane konstrukcje, dlatego dobrze jest je zabezpieczyć. Zbuduj łóżko w swoim schronieniu i ustaw w nim punkt odrodzenia. W przeciwnym razie, po śmierci, wrócisz na ołtarz, gdzie zaczynałeś swoją przygodę. Sen zapewni ci efekt odpoczynku i pozwoli uniknąć niebezpiecznych stworzeń nocą. Lepiej jest przespać zagrożenie, niż stawić mu czoła bez odpowiedniego przygotowania.
Ścinaj drzewa rosnące blisko siebie. Upadająca kłoda może trafić w następne drzewo i wywołać efekt domina. Dzięki temu możesz zaoszczędzić sporo czasu, ale możesz też zginąć, jeśli nie zachowasz ostrożności. Zawsze patrz, gdzie lecą kłody, aby uniknąć obrażeń. Szukaj opuszczonych budynków. Są one świetnym źródłem zasobów. Można je też odnowić i wykorzystać jako schronienie. W takich miejscach znajdziesz także ule z pszczołami oraz skrzynie z cennymi przedmiotami i surowcami. W zrujnowanych wioskach często rosną krzaki malin i możesz spotkać dziki. Wyjątkowo możesz natknąć się na słup majowy, który zwiększa poziom odpoczynku. Zbuduj swoją pasiekę. Aby bezpiecznie zniszczyć ul, rozłóż budynek z pomocą młotka i warsztatu. Możesz też użyć łuku lub włóczni. Królowa pszczół pozwala na zbudowanie własnego ula. Miód jest jednym z najlepszych posiłków wzmacniających kondycję na początku rozgrywki. Załóż hodowlę dzików. W początkowych fazach gry mięso dzika i skrawki skór są ważnymi zasobami. Aby oswoić zwierzę, musisz zbudować dla niego zagrodę i zapewnić mu pożywienie, na przykład grzyby lub maliny. Oswajanie rozpocznie się, gdy dzik nie będzie czuł zagrożenia. Żółte serca wskazują na trwanie procesu oswajania. Pamiętaj, jeśli zbytnio się oddalisz, proces zostanie przerwany. Gdy zwierzę zostanie oswojone, jego pasek zdrowia zmieni kolor na zielony. Stosuj uniki i parowanie w walce. Wiesz lub nie, ale unikanie ataków przeciwnika to klucz do przeżycia. Parowanie wytrąci go z równowagi, dając ci szansę na zadanie dodatkowych obrażeń. Aby wykonać unik, wciśnij blok i skok jednocześnie. Parowanie zadziała, gdy użyjesz bloku w odpowiednim momencie, także przeciwko atakom dystansowym. Uważaj na przeciwników z wyższym poziomem. Przeciwnicy z jedną lub dwiema gwiazdkami mają więcej zdrowia i zadają większe obrażenia, ale wypada z nich więcej zasobów. Pamiętaj o tym, zakładając hodowlę dzików. Graj tak, jak ci się podoba. Valheim daje ci możliwość dostosowania ustawień świata. Nie chcesz agresywnych wrogów? Nie ma sprawy. Chcesz więcej zasobów? Pomnóż ich ilość. Przede wszystkim baw się dobrze. To wszystko, co musisz wiedzieć na początek swoich przygód. Wojowniku, tarczowniczko, powodzenia! Witajcie piękni ludzie, z tej strony Szkaradny. Jeśli film się podobał, zachęcam do subskrypcji, kliknięcia łapki w górę i pozostawienia komentarza. Wszystkiego dobrego!